W ośrodku szkolno-wychowawczym dla dzieci niewidomych imienia Róży Czackiej w Laskach przebywają młodzież i dzieci niewidome od urodzenia oraz te, które straciły wzrok w dzieciństwie. Uczniowie oprócz regularnych lekcji mają wiele zajęć manualnych oraz sportowych. W wielu dziedzinach zdobywają medale i wyróżnienia na ogólnopolskich zawodach. Osobiście zapytaliśmy ich o ulubione dyscypliny sportowe.
No, oczywiście bieganie, ale nie tylko takie jak tutaj na nogach, tylko też udzielamy się dużo w narciarstwie biegowym. Czyli zimę, czekamy na zimę, wyjeżdżamy, startujemy w Mistrzostwach Polski i oczywiście czekamy na wyższe jakieś cele.
Nauczycielom w Laskach szczególnie zależy na tym, aby dzieci, które urodziły się niewidome i słabowidzące, trafiły tu jak najszybciej. Jest to jedyny taki ośrodek w kraju z doskonałą kadrą pedagogiczną i szkoleniową, która zapewnia niewidomym dzieciom najlepszy rozwój od pierwszych lat życia.
Dzień dobry, nazywam się Krzysztof Koc, jestem nauczycielem wychowania fizycznego w Ośrodku Szkolno-Wychowawczym dla Dzieci Niewidomych w Laskach. Praca tutaj jest cudowna, bo młodzież bardzo chętnie uczestniczy w zajęciach, jest bardzo aktywna. Wręcz wszyscy czekają na ten WF. Stosujemy różne metody, między innymi bieżnia mechaniczna jest takim urządzeniem, które wykorzystujemy, dzięki któremu każdy uczeń może samodzielnie biegać. W terenie potrzebujemy wsparcia przewodników, właściwie musi być to praca 1 na 1, ale mimo tych problemów, że tak powiem, organizacyjnych, staramy się bardzo dużo ruchu na świeżym powietrzu i bardzo dużo biegać. I zachęcamy Państwa do biegania razem z nami.
Jestem Aneta.
Paweł.
Jesteśmy uczniami w Laskach w technikum masażu.
I zapraszamy na ORLENWarsawMarathon.
13 kwietnia 2019 roku.
13 kwietnia w ramach ORLENWarsawMarathon odbędzie się charytatywny marszobieg na rzecz podopiecznych ośrodka w Laskach. Biegajmy i pomagajmy!